Już. Zaraz jedziemy.
Next punkt.
Stellwerk.
Stellwerk nastawnia. Glinki.
Ja.
Glinki nastawnia. Druga.
Czemu wysoko? Czemu wysoko? Czemu to macie? Czy macie to czerwone?
Krysio, patrz, jak jedziesz. Pilnuj, jak jedziemy. Czy jest zielone światło, czy czerwone? Pilnuj.
Glinki jeszcze pod nastawnią się zatrzymamy, nie?
Dobrze, podać wjazd.
To pod nastawnię jedziemy, bo musi wyjazd podać.
Yy, pod nastawnię. Stellwerk.
Ja.
To pod nastawnię.
Podaj wyjazd.
Pod nastawnię.
Pod nastawnią sobie.
Stellwerk besser, oder?
Ja, ja, lass mal vorfahren, lass mal vorfahren.
Czerwone mamy!
Dobrze, podał już.
A już teraz zielone jest.
Czerwone!
A zobacz dobrze.
Czerwone!
Ja.
Gdzieś tam nie zdążyłem przejść, choroba. Na tym zrobiło się czerwone.
Aha.
O jest, pół drogi było. Dlaczego na czerwonym?
Ruszali, to dajcie znać, że tam na Gotław zadzwonił.
Tak, tak, oczywiście zgłoszę, że ruszamy.
Czerwone!
Moment, trzy cztery minuty. Steht?
Stopp. Okay.
Okej, dobra.
Fotohalt, Ausstieg links. Fotohalt, Fotohalt, Ausstieg links.
Dobra. No i co?
Zielone!
Seite, links?
Links,
Na lewą stronę.
Już jest zielone!
Dobrze. I musimy czekać teraz. Ty też masz zieloną, widzisz, tarczkę masz. Masz zieloną?
Tak.
No, widzisz?
Zielone!